Polska ma stać się gospodarzem jednego z najambitniejszych projektów logistycznych na kontynencie. Premier Donald Tusk podczas swojej wizyty w Euroterminalu Sławków w województwie śląskim ogłosił podjęcie kluczowej decyzji dotyczącej rozbudowy tej strategicznej położonej infrastruktury portu przeładunkowego. Zgodnie z zapowiedziami szefa rządu, inwestycja ta ma przekształcić Sławków w największy tego typu hub logistyczny w całej Europie, co stanowi deklarację o ogromnym znaczeniu zarówno dla regionu, jak i dla całej polskiej gospodarki. Inicjatywa ta zakłada zaangażowanie Agencji Rozwoju Przemysłu oraz jej partnerów w znaczące doinwestowanie infrastruktury portowej. Celem pierwszego etapu rozbudowy jest praktyczne podwojenie obecnych możliwości przeładunkowych terminalu. Premier Tusk z emfazą podkreślił, że nie chodzi tu jedynie o ambicje bicia rekordów czy statystyczną dominację, ale przede wszystkim o stworzenie przedsięwzięcia, które przyniesie Polsce wymierne korzyści ekonomiczne. Złoty interes, jak to ujął. Równie istotnym aspektem, na który zwrócił uwagę, jest konieczność utrzymywania polskiej kontroli nad tak kluczowymi dla kraju obiektami infrastrukturalnymi, jakimi bez wątpienia stanie się rozbudowany hub w Sławkowie. Skalę przedsięwzięcia obrazuje szacowany koszt całkowitego projektu, który według słów prezesa Agencji Rozwoju Przemysłu Wojciecha Balczuna może przekroczyć miliard euro. Balczun określił Euroterminal Sławków mianem wielkiego projektu logistycznego i największego suchego portu. Potwierdził również, że inwestycja wkracza obecnie w drugi etap rozbudowy, a w perspektywie planowane są kolejne fazy, trzecia, czwarta, a nawet piąta. Ta wieloetapowość świadczy o długoterminowej wizji rozwoju i stopniowym zwiększaniu potencjału terminalu. Prezes A R P wyraził przekonanie, że ta wielka logistyczna inwestycja stanie się potężnym kołem napędowym dla gospodarki nie tylko regionu śląskiego, ale i całego kraju. Podczas konferencji prasowej premier Tusk szczegółowo naświetlił strategiczne motywacje stojące za tą monumentalną inwestycją. Jednym z kluczowych argumentów jest chęć aktywnego udziału Polski w procesie odbudowy Ukrainy i czerpania z tego tytułu znaczących korzyści finansowych. To nie jest nic złego powiedzieć tak, chcemy zarobić wielkie pieniądze dla Polski na odbudowie Ukrainy. Chcemy pomóc, ale chcemy też na tym zarobić i do tego potrzebny jest ten szczególny hub, stwierdził szef rządu. Przywołał przy tym doświadczenia z przeszłości, takie jak zaangażowanie Polski w wojnę w Iraku, po której kraj ten nie odniósł oczekiwanych korzyści ekonomicznych przy odbudowie, w przeciwieństwie do największych światowych graczy. Obecna strategia ma zapobiec powtórzeniu się takiego scenariusza. Rozbudowa węzła logistycznego w Sławkowie ma być jednym z głównych narzędzi gwarantującym, że Polska będzie beneficjentem ogromnych środków, jakie świat, Europa, jak i sama Ukraina przeznaczą na jej rekonstrukcję. Jednak wizja rozwoju Euroterminalu Sławków wykracza daleko poza kontekst ukraiński i tradycyjny kierunek wschodni. Premier podkreślił, że inwestycja ta ma na celu uczynienie ze Sławkowa prawdziwej europejskiej potęgi logistycznej, centralnego punktu na mapie kontynentu, gdzie krzyżują się przepływy towarowe nie tylko na osi wschód-zachód, ale również, również północ-południe. To strategiczne położenie określone mianem serca logistycznego ma przyciągać towary z różnych kierunków Obsługiwać zróżnicowane łańcuchy dostaw. W dalszej perspektywie, po zakończeniu konfliktu z Ukrai- w Ukrainie, Euroterminal Sławków ma pełnić rolę kluczowego centrum przeładunkowego dla towarów pochodzących z całej Azji, w tym z Chin. Ta dalekosiężna ambicja otwiera przed Polską olbrzymie możliwości, których znaczenia, jak zaznaczył premier, nie trzeba nikomu tłumaczyć. Stanie się istotnym węzłem na trasie nowego jedwabnego szlaku lub alternatywnych korytarzy handlowych łączących Azję z Europą. Strategiczną przewagą Euroterminalu Sławków jest jego unikalne położenie geograficzne i infrastrukturalne. Terminal znajduje się na styku najdalej na zachód wysuniętego odcinka linii kolejowej o szerokim rozstawie torów, typowym dla krajów byłego Z S R R i Azji, oraz linii normalnotorowych, standardowych dla Europy Zachodniej i Środkowej. Ta cecha czyni go idealnym miejscem dla efektywnego przeładunku kontenerów transportowanych koleją między Dalekim Wschodem, Azją a Europą Zachodnią. Możliwość bezpośredniego przeładunku między systemami kolejowymi o różnym rozstawie szyn eliminuje konieczność czasochłonnych i kosztownych operacji na granicach lub w innych punktach styku. Obecny terminal jest systematycznie rozbudowywany. Jego aktualne zdolności przeładunkowe wynoszą niemal dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy T E U standardowych jednostek kontenerowych dwudziestostopniowych rocznie. Po zakończeniu wszystkich planowanych prac modernizacyjnych i rozbudowy zdolności te mają wzrosnąć do imponującego poziomu ponad pięciuset tysięcy T E U rocznie. Taki skokowy wzrost przepustowości potwierdzałby aspiracje do miana jednego z czołowych, jeśli nie największego centrum logistycznego tego typu w Europie. Inwestycja w Sławkowie to zatem nie tylko projekt infrastrukturalny, ale element szerszej strategii gospodarczej i geopolitycznej Polski, mającej na celu wzmocnienie jej pozycji na arenie międzynarodowej.